Mówi się, że tanie i dobre się nie łączy. Ale ja postaram się Was dzisiaj przekonać, że do bariery powiedzmy około tysiąca złotych można kupić bardzo ciekawy smartfon, który zapewni nam dosyć wydajne podzespoły, niezły aparat, wytrzymałą baterię i ogólną funkcjonalność, której raczej nie przypisywalibyście sprzętowi za tysiąc złotych. Cześć, tu Maciek z trzy D Info i zapraszam Was na zestawienie najlepszych smartfonów do tysiąca złotych. Na początek może nieco zaskakująco, bo pierwszym smartfonem w naszym zestawieniu jest Infinix Note trzydzieści. Marka Infinix zadebiutowała w Polsce mniej więcej w połowie wakacji dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i wciąż stara się przekonać do siebie polskiego użytkownika. Robi to co prawda ze zmiennym skutkiem, ale model Infinix Note trzydzieści to bardzo przystępny cenowo budżetowiec, który pozytywnie zaskakuje specyfikacją i możliwościami. Smartfon wyróżnia się wyświetlaczem o przekątnej sześć przecinek siedemdziesiąt osiem setnych cala z wysoką częstotliwością odświeżania obrazu do nawet stu dwudziestu herców. Do tego możemy liczyć również na szybkie ładowanie o mocy czterdziestu pięciu watów, aparat główny o rozdzielczości sześćdziesięciu czterech megapikseli oraz pojemną baterię pojemnością pięć tysięcy miliamperogodzin. Do tego na pokładzie urządzenia znajduje się osiem gigabajtów pamięci RAM i sto dwadzieścia osiem gigabajtów przestrzeni na dane użytkownika. Co istotne, Infinix Note możecie kupić w cenie poniżej siedmiuset złotych. Kolejnym modelem na naszej liście jest Realme C pięćdziesiąt pięć. Realme rozgościło się już na polskim rynku i w zasadzie trudno się temu dziwić. Producent oferuje solidne urządzenia w atrakcyjnych cenach. W naszym zestawieniu najlepszych smartfonów do tysiąca złotych znalazł się model Realme C pięćdziesiąt pięć, który oferuje dość szeroki wachlarz możliwości, jak na urządzenie, które możecie kupić w tym przedziale cenowym. Smartfon wyróżnia się obiektywem głównym aparatu o rozdzielczości sześćdziesięciu czterech megapikseli, co stanowi raczej rzadkość w tej półce cenowej. Na jego pokładzie znajdziemy również spory ekran o przekątnej sześć przecinek siedemdziesiąt dwie setne cala, baterię pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin oraz osiem gigabajtów wbudowanej pamięci RAM. Przyznacie, że jak na smartfon za około dziewięćset złotych brzmi to naprawdę dobrze. Na liście najlepszych smartfonów do tysiąca złotych nie mogło oczywiście zabraknąć reprezentanta marki Xiaomi, a w naszym wypadku postawiliśmy na model Redmi Note dwanaście. Smartfony z serii Redmi Note od Xiaomi są prawdopodobnie najbardziej rozpoznawalnymi przedstawicielami niskiej półki cenowej. Nie ma w tym zresztą nic dziwnego, ponieważ od lat urządzenia te kojarzone są z solidną jakością i dość szerokim wachlarzem możliwości, jak na modele dostępne do tej kwoty. Pierwszą istotną zaletą omawianego smartfonu jest ekran o przekątnej sześć przecinek sześćdziesiąt siedem setnych cala wykonany w technologii AMOLED. Dodatkowo oferujący częstotliwość odświeżania obrazu aż do stu dwudziestu herców. Na uwagę zasługuje również solidny procesor Snapdragon sześćset osiemdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów miejsca na pliki użytkownika oraz kamera główna o rozdzielczości pięćdziesięciu megapikseli. W tym przedziale cenowym Xiaomi Redmi Note dwanaście to jedna z najlepszych ofert na rynku.
W naszym zestawieniu nie mogło zabraknąć Motorola, który jako jeden z ostatnich producentów oferuje w swoich modelach niemal czystego Androida. Proponowany przez nas model to Moto G siedemdziesiąt trzy. Motorola Moto G siedemdziesiąt trzy to tegoroczny budżetowiec, który może pochwalić się ekranem o przekątnej sześć i pół cala z wysoką częstotliwością odświeżania obrazu. Na pokładzie urządzenia znajdziemy również ośmiordzeniowy procesor MediaTek Dimensity dziewięćset trzydzieści, osiem gigabajtów RAM, pięćdziesięciomegapikselowy aparat główny oraz baterię o pojemności aż pięć tysięcy miliamperogodzin. Niestety omawiany model otrzymał matrycę I P S, a więc prezentuje się nieco gorzej niż wspomniany wcześniej Xiaomi Redmi Note dwanaście. Na naszej liście nie mogło zabraknąć reprezentanta największego producenta smartfonów na świecie, a więc Samsunga. Choć producent ten najczęściej jest kojarzony z drogimi flagowcami, to w swoim portfolio posiada także wiele ciekawych modeli z niższej półki, w tym model Galaxy A czternaście. W atrakcyjnej cenie otrzymujemy tutaj solidny smartfon uznanej marki. Galaxy A czternaście wyposażono w sześć i sześć dziesiątych calowy wyświetlacz L C D, niestety w przeciwieństwie do konkurencji nie oferuje wysokiej częstotliwości odświeżania obrazu. Pewne obawy mogą budzić również zaledwie cztery gigabajty pamięci RAM na pokładzie. Samsung jednak te braki rekompensuje pojemną i wydajną baterią pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin oraz solidnym aparatem z obiektywem głównym o rozdzielczości pięćdziesięciu megapikseli. Choć w konfrontacji z niektórymi modelami z naszego zestawienia Samsung Galaxy A czternaście może wypadać blado, to jeśli jesteście sympatykami marki Samsung, warto rozważyć tą propozycję. Na koniec naszego zestawienia zostawiliśmy dla Was nieco mniej oczywisty wybór, a jest nim Oppo A siedemdziesiąt osiem. Można odnieść wrażenie, że urządzenia tego azjatyckiego producenta nie są przesadnie popularne w Polsce, a szkoda, ponieważ wypuszcza on naprawdę ciekawe modele w niskiej i średniej półce cenowej, a najlepszym tego dowodem jest właśnie Oppo A siedemdziesiąt osiem. Pomimo swojej relatywnie niskiej ceny, smartfon oferuje ekran AMOLED z odświeżaniem obrazu na poziomie dziewięćdziesięciu herców. Za wydajność urządzenia odpowiada jedna z najlepszych jednostek wśród budżetowych urządzeń mobilnych, czyli procesor Snapdragon sześćset osiemdziesiąt. Na pokładzie urządzenia znajdziemy również osiem gigabajtów pamięci RAM, sto dwadzieścia osiem gigabajtów przestrzeni na dane użytkownika, baterię pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin oraz pięćdziesięciomegapikselowy aparat główny. Jak widać, Oppo A siedemdziesiąt osiem to znakomity wybór w tym przedziale cenowym. I to już wszystko ode mnie dzisiaj. E, w naszym zestawieniu smartfonów do tysiąca złotych myślę, że znajdziecie co najmniej kilka modeli wartych rozważenia, wartych kupna. Jeśli podobał Wam się ten ranking, jeśli podobał Wam się tego typu materiał, będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawicie suba, dacie łapkę w górę. Pomoże to nam tworzyć kolejne tego typu treści. Dzięki, cześć, do zobaczenia. Hej!